Babka też? Babka też.
Czyżby Beata była z tobą na tym?
Co?
Czyżby Beata była z tobą?
Czyżby Beata była z tobą?
Nie powiem przed No, mi się zdaje.
No nie powtarzaj tego. Wiesz, że najciemniej to jest pod latarnią.
No.
Otrzymania 6% swojego dochodu na rzecz
Aha.
Nic
Nie powiem, bo potem się obrazi na mnie.
Organizacja
No dobra.
Ten guzik został ten symbol organizacji.
Włączysz tą kamerę,
Stowarzyszenie.
Słuchajcie, na pewno zmienimy tą sesję, czy teraz, nie wiem, czy dostaliście na pewno zaproszenie do wójta na 10 są imieniny.
Stowarzyszenie
Nie wiem, czy jakąś ściepkę robimy, czy co. Nie, nie,
A to jest niedziela.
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 Ja coś doszło.
Aha, to nagrywam.
Ja też nic nie wiem.
Też nie.
Też nie. Dobra, to już wszyscy
Są razem.
wszyscy
Beatko, chciałam powiedzieć Wioli, że ja już zaznaczyłam na twoim. Czyżbyś miała rozładowane?
Grzesiu,
Mi się też ostatnio.
Mam nadzieję, że
Ale nie tylko ona to przyszło, tylko mi się wydawało. Nie miałam ale ja nie.
Listę trzeba przesunąć. Kto jest chętny, to wpisuje.
Zaznaczyłam ci, Wiolu, tylko tak twoją.
Tak, to przecież No i tak,
Tak. Chwila, nie?
Przewodniczący, a to pan z tej strony.
Dobra.
A
Dobra.
to nie uda.
Jakiś jakie
Nie, no właśnie.
mają, jeśli oni trwają.
Nie wiem, gdzie
Jolu, ciebie widać. Ale spowolniona.
Transmisja na żywo.
Nie, spowolniona, bo kolega tam stoi, teraz dopiero siada.
Czy to już nagrywa, czy nie?
Tego nie słyszę, bo
Wiesz, że stoisz biurem.
Nie, jest, na żywo.
Rada Gminy Łękawica, transmisja na żywo, wpisujesz.
Tak, tak. Na żywo. Aha. Ale
Światło.
no, wiesz, o co chodzi? Wiesz, gdzie ta trasa mieszka, jeżeli nie mogą to
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, otwieram 14. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Łękawica siódmej kadencji samorządu terytorialnego. Serdecznie witam wójta Gminy Łękawica wraz z kadrą kierowniczą.
Dzień dobry.
Witam sołtysów. Jak również witam Was, Panie i Panowie Radni. W dzisiejszej sesji bierze udział 12 radnych, na ustawowy skład 15 radnych i stwierdzam, że dzisiejsze obrady są prawomocne. Przejdziemy do uchwalenia porządku obrad dzisiejszej sesji. Szanowni radni otrzymali na dzisiejszą nadzwyczajną sesję zaproszenie z proponowanym porządkiem obrad. Czy ktoś z radnych lub wójta chce wnieść zmianę do dzisiejszego porządku obrad? Nie widzę. Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad 14. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Łękawica? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 12 radnych. Za przyjęciem proponowanego porządku obrad 14. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Łękawica głosowało 12 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej nadzwyczajnej sesji został przyjęty jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przejdziemy do punktu trzeciego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata 2019-2025. Szanowni radni mają to na druku numer 1. Proszę o wystąpienie panią skarbnik gminy.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o zmiany wprowadzone do wieloletniej prognozy finansowej, to w załączniku do wieloletniej prognozy finansowej w wykazie przedsięwzięć nie wprowadziliśmy żadnych zmian. Natomiast w wieloletniej prognozie finansowej wszystkie zmiany dostosowują poszczególne wielkości do zmian, które zostały wprowadzone w budżecie. I tak dla roku 2019 zwiększamy dochody ogółem o kwotę 235 774 zł, w tym dochody bieżące ulegają zmniejszeniu o kwotę 151 626 zł. Dochody majątkowe zwiększamy o 387 400 zł. W tym są również dochody uzyskane ze sprzedaży majątku w wysokości 26 400 zł. Wydatki ogółem zwiększamy o 235 774 zł, z czego wydatki bieżące zmniejszamy o 244 726 zł, a wydatki majątkowe zwiększamy o 480 500 zł. Główny powód wprowadzonych zmian to rozliczenie dotacji na usuwanie skutków klęsk żywiołowych w zadaniach już wykonanych, wprowadzenie do budżetu kolejnej dotacji na ten cel i zabezpieczenie środków własnych na wkład własny. Bardzo proszę Szanowną Radę o przyjęcie uchwały w proponowanym brzmieniu.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z szanownych radnych ma pytanie do pani skarbnik? Nie widzę, dziękuję. Proszę przewodniczącego Komisji do Spraw Budżetu o odczytanie opinii. W zastępstwie pan Wiesław Paska.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, zaproszeni goście, Panie Wójcie. Komisja do Spraw Budżetu na swoim posiedzeniu w dniu 8 października bieżącego roku pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie Zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata 2019-2025. Uzasadnienie. W wyniku przedsięwzięć nie wprowadzono żadnych zmian, a wprowadzone zmiany finansowe są porządkujące dla zapewnienia prawidłowego funkcjonowania naszej jednostki, w związku z czym podjęcie omawianej uchwały jest zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przejdźmy do głosowania. Kto z szanownych radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata 2019-2025 przedstawione na druku numer 1? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 12 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Łękawica na lata 2019-2025 głosowało 12 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2019. Szanowni radni mają to na druku numer 2. Proszę o wystąpienie Pani Skarbnik Gminy.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w budżecie dokonujemy zmian polegających na zwiększeniu planowanych dochodów i planowanych wydatków o kwotę 238 774 zł. A szczegółowo na te kwoty składa nam się takie punkty. Rozliczenie promesy pierwszej na remont dróg. Zmniejszamy planowane dochody o 211 926 zł i zmniejszamy planowane wydatki w tych zadaniach 226 465 zł. Wprowadzamy nową promesę na przebudowę dróg w wysokości 361 tysięcy złotych po stronie dochodów, a po stronie wydatków zabezpieczamy na ten cel 480 500 złotych. To są środki z promesy i zabezpieczone środki jako wkład własny. A na zabezpieczenie wkładu własnego wprowadzamy po stronie dochodów zrealizowane dochody z tytułu wpłat mieszkańców w inicjatywie lokalnej 50 tysięcy złotych, zrealizowane dochody z tytułu sprzedaży działek 26 400 złotych i przenosimy zaplanowane środki na zakup kamery 30 tysięcy w Kocierzu Moszczanickim, zabezpieczone w formie dotacji.
To wszystko składa się na wprowadzenie i zabezpieczenie środków na przebudowę dróg gminnych do drugiej promesy, którą wprowadzamy. Dodatkowo na zebraniu wiejskim w Okrajniku zostało zmienione zadanie realizowane w ramach tego funduszu. W związku z tym przenosimy 30 tysięcy i przeznaczamy je na przebudowę oświetlenia 10 tysięcy złotych i 20 tysięcy na przebudowę ulicy Zabytkowej zgodnie z wnioskiem z zebrania sołeckiego. Ostatnia zmiana to wprowadzenie dochodów uzyskanych ze zwrotu podatku VAT 13 300 z przeznaczeniem na remonty bieżące dróg gminnych. Wszystkie te zmiany powodują również zmiany w poszczególnych załącznikach do uchwały budżetowej powiązanych z tymi zmianami, a ostatecznie budżet zamyka się kwotami po stronie dochodów 26 929 829 zł 16 groszy, po stronie wydatków 27 577 165 zł i 36 groszy i niezmienny deficyt na poziomie 647 336 zł 20 groszy. Bardzo proszę Szanowną Radę o przyjęcie uchwały w proponowanym brzmieniu.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z szanownych radnych ma pytania do pani skarbnik? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni. Panie Skarbnik, ja bym miał takie zapytanie, bo ostatnio było podane na kamerę 22 tysiące, a dzisiaj Pani powiedziała 30. To jest 30, to jest pewna kwota?
Tak.
No bo ostatnio słyszałem 22 tysiące. Dlatego mówię.
Poprzednio zabezpieczaliśmy środki w dotacji 22 100 zł, natomiast zakup kamery rozlicza się jeszcze z innych środków.
Rozumiem. Dziękuję.
Także kamera będzie kupiona w innym rozliczeniu.
Czy ktoś z Państwa? Dziękuję. Przechodzimy. Proszę przewodniczącą Komisji do Spraw Budżetu o odczytanie opinii.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Wójcie, Szanowni Zebrani. Opinia Komisji do Spraw Budżetu Rady Gminy Łękawica z dnia 8 października 2019 roku. Komisja pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2019, druk nr 2, uzasadnienie. W celu zapewnienia prawidłowego funkcjonowania naszej jednostki wprowadzenie omawianych zmian w budżecie gminy na rok 2019 jest zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2019 przedstawionej na druku nr 2? Proszę o zaznaczenie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 12 radnych. Za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2019 głosowało 12 radnych. Głosów przeciwnych było 0, głosów wstrzymujących się było 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu piątego. Zakończenie obrad. Wyczerpaliśmy porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam 14. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Łękawica. Dziękuję Państwu bardzo.